Felka z boku. A Felka z kursa ma na oku, a Blonka krzyczy policja, komu specja i fajno jest. Lecą butelki, Felek przeciska się do Felki, a Felka krzyczy policja i bum do wyja, fajno jest.
Czy możliwe jest, aby Al Capone rzeczywiście załatwiał jakieś swoje porachunki ciemne na ulicach międzywojennej Warszawy?
Nie, nie jest to możliwe, natomiast z całą pewnością byli Polacy, którzy udając się na emigrację do Stanów Zjednoczonych trafiali do grup przestępczych i związywali się czy samym Al Capone, czy z grupami ówczesnego podziemia przestępczego czasu Wielkiej Prohibicji. Na przykład księgowym Al Capone był niejaki Jake Guzik, który pochodził z Polski.
No, nasi są wszędzie, jak widać. Tak, owszem, ale chyba, żeby być dobrym przestępcą na miarę Ala Capone, niekoniecznie trzeba było emigrować do Stanów, bo był ktoś, kto był nazywany polskim Al Capone i miał on bardzo ciekawe przezwisko, ksywę, Tata Tasiemka.
No tak, ale jednak tata Tasiemka, który zdobył swoje przestępcze szlify na Kercelaku, na bazarze na Kercelaku i tak naprawdę ograniczała się jego działalność do kontrolowania tegoż właśnie bazaru, tej przestrzeni, może lepiej tak powiedzieć, na Woli. No ma się jednak nijak do działalności Ala Capone czasów prohibicji, no ale oczywiście, no jaki kraj, taki Al Capone, tata Tasiemka bez wątpienia był naszym przestępcą no, na wielką skalę. Poza tym pamiętajmy, no, na ile Al Capone był głównie jednak przestępcą, tak tata Tasiemka był również politykiem, był radnym, był związany, o ile mnie pamięć nie myli, z PPS-em. W związku z tym to bardzo była ciekawa i barwna postać.
Zupełnie jak teraz, to splątanie świata przestępczego z polityką to współcześnie jest dosyć częste, niekoniecznie w Polsce.
Więc dlatego nie porównywałbym go do Ala Capone, ale może do jakichś bardziej współczesnych postaci.
<laughs> A jak wyglądała przestępczość w okresie międzywojnia? Czy częściej były to takie no, tam zwykłe małe zbrodnie, tak? Kwiatkowski zabił Kowalską z zazdrości albo tego typu historie, czy zdarzały się jakieś naprawdę duże afery kryminalne?
To znaczy Kwiatkowska zabijająca Kowalskiego nadal jest jakby tą podstawową częścią szeroko rozumianej przestępczości. To także dzisiaj.
Przepraszamy, jeśli tutaj na sali jest może ktoś o nazwisku Kowalski lub Kwiatkowska, broń Boże, to żadnych.
A to rzeczywiście no, niezręcznie, no ale na liście nie było.
Na liście nie było, tak.
Więc zostańmy przy tej parze.
<laughs> Nie ma, nie ma, widać chyba nie ma.
Więc jakby takie przestępstwa pospolite są podstawą cały czas, natomiast mieliśmy do czynienia z czymś takim jak narodziny zorganizowanej przestępczości w latach 30., chociaż oczywiście trudno to porównywać z zorganizowaną przestępczością tej trzeciej RP, lat 90.
Mieliśmy wielkie postaci tej przestępczości, tak jak już... Oczywiście to jest taki <laughs> topos, no, Cichocki Szpicbródka, słynny Kasiarz. No ale myślę, że jeżeli mówimy o przestępczości zorganizowanej, to on właśnie był jednym z takich ojców, takim Kotarczakiem lat 30. Były wielkie napady na bank, które były przeprowadzane nie tylko przez niego, czy przez jego ludzi. Dokonywane przez większe grupy. Był gang samochodowy niejakiego Kłaka, który również uważany był za jednego z najgroźniejszych i najbardziej przemyślnych przestępców tamtych czasów. Także to nie tylko Kwiatkowska i Kowalski, chociaż naprawdę porównania z dzisiejszymi czasami no, z różnych względów są po prostu niemożliwe.
My znamy też ze znanych piosenek współcześnie, czasami się do nich wraca, różne złe kobiety, tak? Z tamtego okresu, jakieś czarne mańki i tak dalej. Czy bywało tak, że kobiety rzeczywiście funkcjonowały w jakimś świecie przestępczym dwudziestolecia międzywojennego?
No z pewnością Czarna Mańka jest zresztą postacią historyczną, jakkolwiek sądzę, że ona jest takim konglomeratem kilku osób i niekoniecznie związanych z Warszawą, niekoniecznie z Powiślem. No, mieliśmy słynne przestępczynie oraz panie, którym jakby doklejono pewien czyn, być może którego nie popełniły.
Tak zwaną gębę.
No, mam tu na myśli oczywiście sprawę Gorgonowej. Znaczy po dziś dzień spieramy się, czy rzeczywiście ona zabiła, czy nie zabiła tę nieszczęsną dziewczynkę, córkę swojego pracodawcy.
No to chyba nie wiadomo.
Chociaż wydaje mi się, że wszystko jest tutaj tak oczywiste, że nie ma mowy, żeby to kto inny był winny. Ale oczywiście no, takich czarnych maniek było wiele i one stanowiły nieodłączną część takich drobnych, drobnych warszawskich gangów.
Ale nie były to, nie zdarzały się kobiety, które były na przykład hersztami jakichś grup przestępczych. Czy to się zdarzało?
Znaczy ja powiem tak, ja nie kojarzę kobiety, która byłaby hersztem jakiejś poważnej grupy przestępczej, natomiast tutaj mam <laughs> przed sobą najlepszego moim zdaniem warszawianistę, pana Andrzeja Gassa, który być może kogoś takiego był w stanie przywołać, a ja po prostu nie natknąłem się.
My zaraz poprosimy pana Andrzeja, żeby się z nami podzielił swoją wiedzą, ale jeszcze chciałabym pana zapytać. Teraz wracając na dłuższą chwilę, do książki Al Capone w Warszawie. Ja czytając tę powieść odnosiłam wrażenie, że taki jakbym oglądała przedwojenny film. Czy to jest efekt jakiś zamierzony, czy te dialogi, to jak akcja jest przeprowadzona?
Tak, efekt jest najbardziej zamierzony. Przede wszystkim muszę przypomnieć to, co dla mnie jest bardzo istotne, że ta powieść początkowo nie pisałem jej jako powieść zwartą, jako książkę <laughs> zwartą, tylko w odcinkach.
w życiu Warszawy, a powieść w odcinkach rządzi się pewnymi prawami. No, pewne rzeczy można, na pewne rzeczy sobie można pozwolić bardziej, ale na niektóre rzeczy nie można sobie pozwolić, w związku z tym krwi i seksu przysłowiowych tam po prostu nie ma. No, sceny są znacznie krótsze, dlatego że musiałem te swoje rozdziały ograniczać do powierzchni.
Liczby znaków.
I tak dostałem dobrze, bo dostałem momentami całą kolumnę w życiu Warszawy, więc uważam, że to nie było źle. I to jest mniej więcej już wielkość rozdziału. No ale dlaczego o tym mówię? Dlatego, że po pierwsze ona jest, ta powieść dość specyficzna, bo pisana w odcinkach i jak ktoś się zna, to wyczuje, że jest trochę lipa, a nie prawdziwa literatura. Natomiast faktycznie, no, szukając jakiegoś pomysłu na tę książkę, pomyślałem, że bo ja w ogóle kocham przedwojenne kino. Myślę, że nie tylko ja. Ono ma coś w sobie tak uwodzącego, chociaż głupie było skrajnie, złe aktorstwo, beznadziejne, ale w dużej mierze mieliśmy naprawdę wybitnych aktorów, którzy dzisiaj by podołali wyzwaniu. Było niewielu. Myślę, że <laughs> Junosza Stępowski jest jedynym. No, może nie jedynym, może Barszczewska, ale dobrze, to już nie ma co się zastanawiać, ale jednocześnie jest czymś tak uroczym, co niezmiennie wywołuje moją uwagę i zainteresowanie i chętnie oglądam przedwojenne filmy, że pomyślałem, że chciałbym, żeby ta książka była taka jak przedwojenny film, żeby te postacie były takie jak Smosarska, jak Bodo, jak Żabczyński, prawda, czy Michał Znicz, którego bardzo lubię. I żeby mówili ich językiem, żeby no, zwracali się do siebie no, w określonej poetyce, żeby kłótnie między, konflikty takie drobne między bohaterami były właśnie takie jak w kinie przedwojennym, gdzie w końcu wiadomo, że się polubią, ale cały czas muszą sobie robić tyle złośliwości, że cholera bierze momentami, ale no to na tym wiecznym iskrzeniu opierała się idea komedii przedwojennej. No i starałem się to zachować w powieści. Jeśli się choć trochę udało, to dobrze.
A czy to właśnie z tego powodu sprawami kryminalnymi w pana książkach, bo Al Capone w Warszawie jest pierwszą z cyklu, następnym był Al Capone w Berlinie. Czy to z tego właśnie powodu, że nawiązania do przedwojennego kina sprawą kryminalną jako podkomisarz zajmuje się kobieta, to nie było chyba specjalnie częste w okresie międzywojnia.
No szczególnie w tak wysokiej szarży jak podkomisarz. I w wieku ona ma... Ja jej taki wiek przypisałem między 27-31. Zdecydowanie w moim przekonaniu za młoda jak na podkomisarza ówczesnej policji. Dzisiejszej pewnie też, ale są na sali tacy, którzy to wiedzą lepiej. Nie, to ja sobie po prostu no wymyśliłem, że jak on będzie komisarz, ten jej niby bezpośredni przełożony, Mieczysław Wars, to ona musi być podkomisarz. Ale to też trochę świadczy o mojej nieznajomości realiów, bo równie dobrze ona mogłaby być znacznie niżej i nie mieć tak wysokiej rangi oficerskiej, ale jakie to ma znaczenie? Może była dobra.
Ale ta bohaterka, Ludwika Sawicka, jest dosyć wyemancypowana, nawet nie tylko jak na tamte czasy, myślę, że i współcześnie byłaby oceniana jako kobieta bardzo samodzielna. To pan się chciał podlizać jakiemuś lobby feministek, <laughs> tworząc tą postać?
Że niby feministyczne? Nie, i myślę, że się nie podlizałem, nawet jeśli podświadomie się podlizywałem, bo nie miałem żadnych odgłosów, że ona się spodobała feministkom. Nie, ona jest bardzo za kobieca, ona jest bardzo atrakcyjna i nie miałem takich sygnałów, żeby stała się...
Za kobieca? O, teraz, no to teraz będą sygnały po tym, jak już pan powiedział, że za atrakcyjna na feministkę.
Ale nie, ja tu nic nie zasugerowałem, no ale ja wiem, że kiedy przeglądam pisma związane z tym ruchem, no to przeważnie promowane są osoby tak trochę inne, no a ta jest taką, przepraszam, przedwojenną laską.
To prawda, to prawda. Przedwojenną laską, to prawda. A propos odgłosów związanych z odzewem na powieść, chciałam zapytać właśnie, jak warszawianie reagowali na powieść. Był jakiś odzew, jak ona jeszcze była w odcinkach drukowana?
No właśnie, wtedy odzew był większy niż po tym, jak się ukazała jako książka, no ale to może normalne, już się wyprztykałem z pomysłów pisząc w odcinkach, a ci, co się tym zainteresowali, to wyrazili swoje zdanie. Miałem fajne listy, miałem telefony, że akcja mogłaby się toczyć nie tu, a tu, czy ja znam taką, a nie inną sprawę, jakiegoś pitawala kryminalnego. Były różne podpowiedzi. Oj, przesadziłbym, mówiąc, że była tego lawina, bo nie wierzmy w cuda, ale na pewno po każdym odcinku przynajmniej jakiś jeden głos był.
Czyli stał się pan jakby przez chwilę takim mikroekspertem, tak? Od międzywojennej Warszawy.
To jest dobrze powiedziane, mikroekspertem, tak.
<laughs> Dobrze, a proszę mi powiedzieć, bo w powieści bardzo szczegółowo jest opisana międzywojenna Warszawa z detalami, nie ma tam przypadkowości, a przy okazji, robiąc lekką dygresję, to może wyjaśnimy obecnym tutaj naszym gościom, że nazwiska, zawsze się mówi, prawda, że tam zbieżność z postacią taką a taką jest przypadkowa i tak dalej, ale nazwiska Wars i Sawicka są, no właśnie, tak.
No tak nie do końca przypadkowe. Mam świadomość, że sobie coś zawłaszczyłem, że to miała być taka kontynuacja legendy Warsa i Sawy. I tak, to była nawet pierwsza moja idea, jaka mi towarzyszyła przy początkach pisania, że ja spróbuję zmierzyć się z tą legendą i Warsa i Sawę pokażę w strojach policji, znaczy oni chodzą po cywilnemu, no ale wszystko jedno, w mundurach policji międzywojennej.
No więc właśnie. A wracając do szczegółów, które pan opisuje, bo tam rzeczywiście żadna nazwa nie pojawia się przypadkowo. Jeśli pisze pan o jakimś, nie wiem, modnym wówczas kremie, to on rzeczywiście był do twarzy, na przykład pielęgnacyjnym dla pań, on był wtedy używany. To wszystko jest bardzo szczegółowo opisane i skąd to się bierze, to dlatego, że pan jest z wykształcenia historykiem, czy też może z miłości do Warszawy?
Znaczy to nie wyklucza jedno drugiego. Rzeczywiście jestem z wykształcenia historykiem, dosyć lubię to miasto. Natomiast ja właśnie miałem takie zarzuty w związku z tym, co ja rozumiem, pani podała jako pewną cnotę tej książki, że ja się popisuję wiedzą i że ta powieść jest za bardzo przyczynkarska, że zamiast skupić się na tworzeniu dobrej intrygi kryminalnej, to ja przypominam, jak się nazywały mydła, jakie perfumy stały w perfumeriach, jaką kawę i czy jakie ciastka serwowano w poszczególnych lokalach, bo ja rzeczywiście starałem się docierać do jadłospisów i odtwarzać te realia.
A jak się znajduje te realia? No rozumiem, że nie jest to tak teraz popularny sam research internetowy, tak? Gdzieś tam, zwłaszcza że w tamtych latach to się nie googlowało jeszcze tak bardzo, więc gdzie się szuka takich szczegółów?
Nie no, w tamtych, nie no, też się googlowało, nie, oczywiście i w internecie, i na lubianej przez warszawiaków stronie 1900 Warszawa 35, jasna sprawa, ale to są jednak godziny w archiwach, w bibliotekach, gdzie się wertuje stare, stare gazety, że ja zbieram stare gazety i książki publicystyczne wydane w dwudziestoleciu międzywojennym, więc tutaj jakby na starcie jestem w dobrej sytuacji, bo ja w domu mam to, czego szukam, ale no nie tylko, to są, nie wiem, książki telefoniczne, to są zdjęcia. Po pewne rzeczy do Berlina pojechałem, żeby odtwarzyć realia, ale to jest to prawda.
Zabrali nam, jak uciekali, tak?
Kolejnej części, tak, kolejnej części, czyli Al Capone w Berlinie. To jest cała masa źródeł i proszę mi wierzyć, że to jest bardzo żmudna i, no nie powiem ciężka, ale jednak wymagająca pewnego nakładu praca, natomiast sprawiająca wielką radochę.
A dłużej się pisze, czy dłużej się robi dokumentację?
Nie, w żadnym razie dokumentacja się robi dużo dłużej. Pisze się, to już jest taka końcówka, to jest taki efekt uboczny fascynacji kwitami i materiałami, które się spotkało.
Mhm. A czy ktoś panu pomagał ze znawców tematu przy pisaniu?
Oczywiście, już powiedziałem, pan Andrzej, zdecydowanie.
No właśnie, mamy to szczęście, że pan Andrzej Gass jest z nami obecny dzisiaj i chcielibyśmy go zaprosić na scenę.
Ale chyba nie uprzedzaliśmy pana Andrzeja, że się wypowie, ale pan Andrzej tak mówi, że śpiąc mówi lepiej niż ja.
Że uprzedzaliśmy, ja uprzedzałam. Proszę bardzo.
Dobry wieczór. Powiem, może wydaje się ryzykowny tytuł Al Capone w Warszawie, ale opowiem, jak człowiek Al Capone rzeczywiście do tej Warszawy przyjechał. Otóż bodaj w roku 1932 w hotelu europejskim zameldował się bardzo nobliwie wyglądający mężczyzna w średnim wieku z piękną brodą i wpisał się do rejestru jako Aleksy Romanow. Zapytał się jego recepcjonista, czy to z tych Romanowów, ależ tak, odpowiedział, jestem kuzynem. No więc oczywiście uhonorowano go, zamieszkał w apartamencie. Miał dużo pieniędzy ze sobą i od pierwszego wieczoru, kiedy w tym hotelu się zjawił, zaczął ostro balować. Dziewczynki, szampan, najlepsze jedzenie. Po kilku dniach kierownik recepcji, jak to zwykle bywało i jak powinno być, udał się na policję i powiedział, że jest taki człowiek, który przedstawia się jako Romanow i ma strasznie dużo pieniędzy i baluje. Przyszli funkcjonariusze, poszli do tego pokoju, wyprosili tam panienki i zapytali się, kim on jest naprawdę. Pobrali odciski palców, zidentyfikowali go jako Abrama Secomskiego, który, jak się okazało, to przez Interpol ustalono, był jednym z bliskich współpracowników Ala Capone w Stanach Zjednoczonych i uciekł ze Stanów Zjednoczonych, ponieważ wykręcił jakiś numer, mówiąc kolokwialnie, Alowi Capone i groziła mu śmierć. Tutaj się zjawił w Warszawie, ale też, jak się okazało, nie zaznał spokoju. Wyjechał później do Francji, we Francji zrobił sobie operację plastyczną, a później ślad po nim zaginął. I to mogę powiedzieć, że tak jak wydawałoby mi się, że ten tytuł Al Capone w Warszawie może być nieco ryzykowny, okazuje się, że nie. Zresztą jedynym człowiekiem, którego Al Capone bał się w Stanach Zjednoczonych, był niejaki Weiss, czyli po prostu Heniek Wojciechowski z Wielkopolski, który zorganizował na Ala Capone kilka bardzo udanych zamachów. Oczywiście tamten przeżył i w końcu Wojciechowskiego zabito. Ale był to prawdziwy Polak, pobożny. Zawsze miał ze sobą różaniec i książeczkę do nabożeństwa w kieszeni.
Chciałem pana zapytać o Kercelak, bo Kercelak funkcjonuje w tej chwili w świadomości, myślę, mieszkańców Warszawy jako coś w rodzaju legendy. Ale czy legendy, czyli miejsca, gdzie się zawierały jakieś pokątne interesy, no oprócz tego, że było targowisko, ale też, prawda, świat przestępczy tam hulał. I czy to jest legenda uzasadniona, czy to jest coś, co już jakby no, zostało dorobione po latach?
Jak najbardziej uzasadnione. To było miejsce zresztą tak jak na każdym tego typu bazarze w wielkim mieście, gdzie handlowano wszystkim, gdzie najlepiej było sprzedać tak zwane fanty, czyli to, co złodziej ukradł, bo to szybko się sprzedawało, gdzie zresztą były całe... Kercelak był takim miejscem, w którym ówczesny gang tutaj wymienionego taty Tasiemki i tutaj jeszcze trzeba wymienić niejakiego Józefa Łokietka, który razem z nim ten gang tworzył.
Historyczne nazwisko.
Był to pułkownik, doktor chemii, bardzo wykształcony, inteligentny, ale po prostu widocznie lubił w ten sposób egzystować. I to gang, jak się mówi o taty Tasiemki i Łokietka, ściągał haracze praktycznie biorąc w całej Warszawie. Wtedy trzeba było płacić haracze. I jeśli ktoś chciał coś sprzedać na owymże Kercelaku, to musiał odpalić to ludziom Tasiemki, czyli Siemiątkowskiego. No i był to taki interes. To tak było jak w latach, końcówka lat 80., początek lat 90. w Warszawie, gdzie masowo te haracze były ściągane przez te grupy wołomińskie, pruszkowskie i tak dalej.
A skąd pseudonim Tata Tasiemka?
Ponieważ on w latach przed pierwszą wojną światową pracował w fabryce tasiemek. Naprawdę, w Warszawie w fabryce tasiemek, a równocześnie był dzielnym bojowcem w frakcji rewolucyjnej PPS i uczestniczył w ówczesnych ekspropriacjach, to się tak nazywało, czyli w napadach, gdzie pieniądze łupiono. Wykonywał wyroki, między innymi oni są podejrzewani, Tasiemka i Łokietek, że kto wie, czy oni nie zabili generała Zagórskiego, którego wróg Józefa Piłsudskiego przyjechał do Warszawy z więzienia, a nagle zaginął.
A czy Warszawa okresu międzywojennego była bardziej niebezpiecznym miastem niż inne duże miasta należące do II Rzeczpospolitej? Czy nie wyróżniała się jakoś pod tym względem szczególnie?
Znaczy ja myślę, że to było niebezpieczne miasto. Statystyki policyjne mówią o zarejestrowanych było około 20 tysięcy tak zwanych ludzi marginesu, czyli no, żyjących z przestępstw.
A liczba mieszkańców ówczesnej Warszawy, tak żeby proporcje.
De facto niecały 1 300 000, niecały 1 300 000. Ale ocenia się, ówcześni dziennikarze czy naukowcy oceniali, że ludzi, nazwijmy to marginesu, było około 60 tysięcy w Warszawie. Różne gazety często, oczywiście przy pomocy policji, robiły takie reportaże z tego świadka i jeden z takich tekstów, pamiętam, opisywał dziennikarz taką jakby kontrolę na Starym Mieście, gdzie razem z policjantami weszli dziennikarze do piwnicy i w tej piwnicy zastali 17 osób, kobiety, mężczyźni, ale głównie mężczyźni. Okazało się, że w tej piwnicy mieszkało 17 osób, nikt z nich nie pracował, nikt z nich nie miał stałego miejsca zamieszkania, z czego się utrzymywali? Utrzymywali się, jak mówili, z tego, co zarobią.
Ja tylko dodam jedną rzecz, bo ja czytałem raporty policyjne z końcówki lat 30. i owszem, no wskazywano na to, że w Polsce, w Warszawie jest spora przestępczość, ale ma się nijak do Lwowa i do miast śląskich, więc ona mieściła się w takich, powiedzmy, widełkach statystycznych dużego miasta europejskiego, ale były gorsze miasta od Warszawy.
Bardzo dziękujemy. A jeżeli ktoś chce zobaczyć, jak wygląda
Będą najwymienniejsze atrakcje. Zapraszamy do środeczku. Kolejna Bania.